dwanaście minut po godzinie trzynastej, a my połączyliśmy się już z panią profesor Jolantą Młodawską-Bronowską, organizatorką czternastych Dni Japońskim na, Japońskich na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym i prezeską klubu Yakumo Goto. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam panią redaktor, witam państwa.
Jak zaczęło się pani zainteresowanie Japonią?
O, to już <laughs> zamierzchła przeszłość, ale y, miałam przyjemność mieszkać kiedyś w Japonii wraz z całą rodziną, z dwójką dzieci przez sześć lat, a potem już po powrocie do Polski w końcówce, właściwie w początkach lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, wprowadziłam temat japoński do mojej pracy naukowej, bo jestem ekonomistką zawodu, także y, napisałam monografię y, o gospodarce Japonii i o, y, później robiłam habilitację również y, z tematów gospodarczych. No i tak zaczęła się <laughs> moja działalność na tutaj japońskiej niwie, jeżeli chodzi o kulturę Japonii. Najpierw w Towarzystwie Polsko-Japońskim Oddział Łódzki, gdzie byłam wiceprezeską, potem prezeską towarzystwa, a następnie zauważ- założyłam już własne stowarzyszenie Klub Yakumo Goto, w którym prężnie działamy już od <laughs> dwudziestu lat.
I domyślam się, że pani zainteresowania badawcze ekonomiczne spowodowały to, że wydarzenie odbywa się właśnie na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym Uniwersytetu Łódzkiego.
Dokładnie, tak jest. Mamy tam wspaniałe warunki od lat, dziekan wydziału, ale również rektor Uniwersytetu Łódzkiego, kolejni rektorzy wspierają nas w organizacji tego przedsięwzięcia. Na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym jest przepiękna aula, chyba na czterysta pięćdziesiąt osób, <laughs> także jest zawsze dużo miejsca. No niestety ze względów wiadomych w tym roku organizujemy Dni Japońskie online, ale y, trzeba się przystosować, y, trzeba się uczyć bawić w nowych warunkach.
I chciałam o to zapytać później, ale myślę, że nie będziemy już trzymać słuchaczy w niepewności, co czeka nas podczas tegorocznej edycji.
Proszę Państwa, jak zwykle Dni Japońskie są organizowane w weekend, tak żebyśmy mieli sporo czasu i wybór pozycji programowych, które nam szczególnie odpowiadają, aczkolwiek zapraszamy na całe dwa dni.
Termin to jest dwudziestego czwartego kwietnia sobota i dwudziestego piątego kwietnia niedziela. W sobotę spotykamy się od godziny jedenastej do osiemnastej, w niedzielę od dwunastej do osiemnastej. To jeśli mogę powiedzieć tak w skrócie, może nie będę omawiała wszystkich punktów programu, ale rozumiem, że może jeżeli będą pytania, to oczywiście uszczegółowię.
Hmm?
Więc zaczynamy o godzinie jedenastej, o godzinie jedenastej dwudziestego piątego kwietnia w sobotę uroczystym otwarciem wydarzenia i to nasze wydarzenie jak zwykle otwierać będzie ambasador Japonii w Polsce. My mamy patronat honorowy Ambasady Japonii, prezydent miasta Łodzi Hanny Stanowskiej, Muzeum Manga, a także Polskiej Asocjacji Bonsai. Przy okazji też powiem, że sponsorami są Fujitsu, Rotary Club Łódź, Superminds Academy i patronaty medialne japońskich stacji. Czyli po wystąpieniu pana ambasadora głos zabierze rektor Uniwersytetu Łódzkiego i już o jedenastej trzydzieści wyruszamy na spotkanie z Sam-, z Samisienem i z fortepianem. Koncert zatytułowany W blasku herbaty. Ten koncert będzie na żywo transmitowany z czatem i jego wykonawcy to Pedro Pedrito, który gra na fortepianie, i Masato Yokoe, który gra na japońskim instrumencie strunowym shamisenie. Przy okazji będzie opowieść o ceremonii herbaty. I ten koncert na żywo bardzo Państwa zapraszam, bo to jest w takiej też interpretacji nowoczesnej, elektroniczny fortepian i tradycyjny instrument japoński shamisen. Od godziny dwunastej do godziny szesnastej będą wykłady, tak po czterdzieści pięć minut. Będzie funkcja na czacie pytań i odpowiedzi, więc będziecie Państwo mogli brać udział prawie tak jak na żywo. W pierwszym dniu w sobotę takim tematem najważniejszym wprowadzającym będą stereotypy samuraja, a rzeczywistość historyczna. I bardzo Państwu polecam ten wykład, albowiem będzie prowadził go no, specjalista bardzo znamienity, profesor Krzysztof Stefański z Katedry Orientalistyki Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu.
Dowiemy się tutaj, jak sama, sam tytuł wskazuje, o różnych stereotypach funkcjonujących w społeczeństwie polskim, japońskim, dotyczących postaci samuraja. Ten dzień sobotni i zresztą cały program ma dużo związku z buddyzmem zen. W pierwszym dniu w tej samej konwencji y, można mówić o pokazie Jukendo i Tankendo, gdzie bardzo istotne są takie cechy samurajskie jak wytrzymałość, lojalność, podporządkowanie autorytetom. To będzie o godzinie czternastej pokaz Jukendo i Tankendo, mało znane sztuki walki w wykonaniu grupy zespołu pod kierunkiem senseja Jacka Lipińskiego z klubu Tonbo Kendo Warszawa. O godzinie trzynastej kompetencje przyszłości, a japońskie wartości. Też bardzo interesujący, polecam wykład pani Anety Grzanek, prezesa zarządu Supermind Academy, gdzie będziemy mogli spotkać się z wysoką innowacyjnością gospodarki japońskiej przez pryzmat takich wartości jak kreatywność, cierpliwość, czy też rozwiązywanie trudnych problemów w sposób bardzo właściwy wschodnim narodom, nawet nie tylko Japończykom, bo jak wiemy, jeżeli chodzi o wysokie technologie, to oczywiście Tajwan, Chiny, Korea również aktualnie nie ustępują Japończykom, niemniej są specjalne dziedziny, w których Japończycy w dalszym ciągu królują i to już nie tylko tak jak kiedyś samochody czy też elektronika, ale na przykład gry komputerowe i inne.
Myślę, że w ogóle część zagadnień jest dość uniwersalna pod tym względem i możemy je przypasować nie tylko do samej Japonii, ale ogólnie do kultur dalekowschodnich chyba.
Tak, tak, one są uniwersalne i zawsze celem naszych spotkań jest nie tylko pokazanie specyfiki japońskiej, ale staramy się to robić w kontekście, tak jak pani y, zauważyła, czyli w kontekście Azji, a także no, próbować, czy da się to zastosować w naszej rzeczywistości.
Program wydarzenia jest bardzo bogaty i zaraz powiemy, co jeszcze nas czeka w sobotę i w niedzielę, czyli kolejnego dnia Dni Japońskich, ale najpierw na naszej antenie Młody Kotek w utworze Kenny.
Będziesz gadał?
Po moim, po moim trupie.
Gadaj, albo znowu to włączę.
Wytrzymam.
Nie! Studenckie Radio Żak Politechniki Łódzkiej. My tak nie torturujemy.
dwadzieścia cztery minuty po godzinie trzynastej, a my powracamy do rozmowy z panią profesor Jolantą Młodawską-Bronowską, organizatorką czternastych Dni Japońskich na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym i prezeską klubu Yakumo Goto. I już zaczęłyśmy trochę mówić o tym, co nas czeka podczas tegorocznej zdalnej edycji, ale przed nami jeszcze dużo wrażeń, bo jeszcze zostaje nam cała niedziela.
Tak jest, zostaje niedziela, ale jeszcze szybciutko skończę sobotę, albowiem zawsze na początku, znając już wytrzymałość Państwa, <laughs> przedstawiamy wykłady trudniejsze w odbiorze, natomiast tak poczynając od godziny piętnastej się bawimy i właśnie o godzinie, o godzinie piętnastej zapraszamy na prelekcję doktora Krystiana Karolaka z portalu online Japonia Online. Będzie mowa o przygotowaniach do tokijskich Igrzysk Olimpijskich, które, mamy nadzieję, jest potwierdzenie od organizatorów owych igrzysk w Tokio w tym roku się odbędą. O godzinie szesnastej zapraszam na japońską muzykę współczesną, pani Edyta Nowicka z Warszawy i myślę, że to będzie nie lada gratka dla studentów, albowiem Edyta jest osobą relatywnie młodą, także interesuje się ona takimi ciekawymi kierunkami muzyki współczesnej. I na zakończenie krótki warsztat bonsai. Niestety nie przeprowadzimy go na żywo, tak jak się spodziewaliśmy, ale Dariusz Zając z Polskiej Asocjacji Bonsai obiecał, że będziemy się wspólnie uczyć i z pewnością warsztat ten pozostanie Państwu na długo w pamięci. Będzie można sobie zakupić akcesoria, małe drzewka, później udarka, albowiem Darek założył już taką małą hodowlę drzewek i teraz je dla Państwa już będzie eksponował. I jeśli mo- tak,
Ale myślę, że można już przyjść na warsztat ze swoim drzewkiem i już podczas warsztatów, jakby w czasie rzeczywistym, kiedy on będzie emitowany, już pracować przy nim.
tak, tak, Jak najbardziej my również zaczynamy od dzisiaj prezentację poszczególnych punktów programu, także proszę y, czytać na Facebooku klubu Yakumo-goto i na Facebooku Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego. Każda z pozycji programu zostanie dokładnie omówiona i będą Państwo poinformowani, w jaki sposób będzie ona prze-, przebiegała, w co należy, można się zaopatrzyć, jeśli chodzi o warsztaty. To tyle, jeśli chodzi o sobotę.
A co nas czeka w niedzielę?
W niedzielę zaczynamy trochę później, bo w południe od godziny dwunastej. Taki najważniejszy wykład w tym dniu to wpływ zen na japońskie ogrody w stylu suchego krajobrazu Kare Sansui, który to wykład wygłosi pani profesor Agnieszka Kozyra, szefowa Katedry Japonistyki w Uniwersytecie Warszawskim. Wykład będzie y, poparty dużą liczbą przepięknych zdjęć. No i znów mamy zen, który, buddyzm zen, który jest bardzo, bardzo popularny na Zachodzie, a w Japonii jego wyznawcami jest około, no niech pani zgadnie, ile procent ludności?
Nie mam pojęcia, piętnaście?
dwa procent, dwa, dwa, dwa.
O, to niespodziewana liczba.
O godzinie, no właśnie dlatego ją podaję. Od godziny trzynastej mm, będziemy mogli wysłuchać, obejrzeć prelekcji Kacpra Papiernika z Dream Big, który zdobył górę Fuji na dwóch kółkach, czyli na rowerze. Od godziny czternastej drugie życie przedmiotów naprawionych techniką kintsugi, Joanna Koryciarz-Kitamikado z Polskiego Instytutu Studiów nad Sztuką Świata. Metoda kintsugi to łączenie, to reperowanie rozbitej porcelany za pomocą, czyli, czyli łączenie, składanie tych okruchów za pomocą metali szlachetnych, takich jak złoto, srebro, platyna. I to jest drugie życie. Stąd taki właśnie tytuł wykładu. O godzinie piętnastej wydaje mi się też pasjonujący i bardzo na czasie wykład Bogactwo w prostocie o japońskim designie. Japonka Chie Piskorska z Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych w Warszawie zaprezentuje prelekcję i no, jako autentyczna, oryginalna Japonka najlepiej przedstawi nam ten trend w designie. O godzinie szesnastej Zapraszam serdecznie na podróż do Ise. Ise to jest taka nasza Częstochowa. A chodzi o religię, która zwie się Shinto. Shinto było bardzo dawno przed buddyzmem w Japonii. Właściwie jego początki datują się na około czterysta lat przed naszą erą i to jest właściwie luźny zbiór wierzeń, który charakteryzuje się między innymi politeizmem, czyli wielość bóstw. Najważniejsze z bóstw to, jak Państwo się domyślacie, bogini słońca Amaterasu.
Hmm?
Zofia Kurzawińska miała tę przyjemność i okazję bycia w świątyni shintoistycznej i opowie o swoich przeżyciach. Na zakończenie o godzinie siedemnastej warsztaty kaligrafii, które poprowadzi pani Haruna Aoki z Warszawy, również yy, rodowita Japonka. Podamy Państwu w opisie, jakie przyrządy, yy, instrumenty należy do tego warsztatu przygotować. I kończymy o godzinie osiemnastej w niedzielę dwudziestego piątego kwietnia. Serdecznie zapraszam.
Czyli bardzo bogaty program, po prostu taka esencja Japonii, dużo, dużo więcej w tych dwóch dniach zamknięta. O tych, o tym jeszcze, jak można zapisać się i żeby wziąć udział w czternastych Dniach Japońskich, porozmawiamy za chwilę. Najpierw na naszej antenie Palkolor. Powracamy do rozmowy z panią profesor Jolantą Młodawską-Bronowską, organizatorką czternastych Dni Japońskich. I już porozmawiałyśmy trochę o tym, jak bogaty jest program tegorocznej edycji, mimo że odbywa się ona zdalnie. I właśnie, jak możemy wziąć udział w zajęciach.
Proszę Państwa, program wstęp na <clears throat> cały program naszego wydarzenia, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę jest wolny, bez żadnych opłat, a jedyne, co powinni Państwo zrobić, to wejść na naszą stronę, na Facebooku będzie transmisja, czyli facebook kropka com łamane przez Yakumo Goto, przez Y pisane. I również będzie transmisja na stronie Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego. Każdy może wziąć udział. Także zarówno w wykładach, jak i w warsztatach wstęp jest całkowicie wolny. Serdecznie Państwa zapraszamy.
I bardzo prosto, bo nie trzeba się nigdzie rejestrować na żadne platformy, tylko wystarczy włączyć stronę na Facebooku lub stronę wydziału.
Tak, będzie nam miło, jeśli Państwo na wydarzeniu, bo jest już wydarzenie na naszej stronie facebookowej, czyli facebook kropka com łamane przez Yakumo Goto. Można się zapisywać, wezmę udział, ale nie jest to, czy, czy jestem zainteresowany, prawda? Ale jest to tylko orientacja dla nas. Będzie nam bardzo miło, jeśli przy okazji Państwo poznają naszą stronę i ją polubią.
I na pewno tam też będzie się okazywał, będą się ukazywały sukcesywnie informacje przed samym wydarzeniem.
Tak jest.
A, mhm.
Tak jest.
A czy jeżeli ktoś nie zna jeszcze za dobrze kultury Japonii, to również znajdzie coś dla siebie, czy to już jest bardziej skierowane dla, do osób, które są z nią zaznajomione?
Myślę, że program jest na tyle różnorodny, że każdy, kto chce poznać Japonię, coś znajdzie dla siebie. Dlatego mm, zwykle nasze edycje są właśnie bardzo różnorodne. Rzadko jest tak i to właściwie dotyczy głównie konferencji, że na przykład organizujemy konferencję o współpracy między Unią Europejską a Japonią, czy między Polską a Japonią, tak? Wiadomo, że jest to wtedy temat jednorodny dotyczący konkretnego tematu. Natomiast w tych naszych spotkaniach mamy zarówno muzykę, mamy sport, yy, mamy yy, buddyzm zen, yy, mamy ceramikę, mamy design, warsztaty kaligrafii, bonsai. Także myślę, że oferta <laughs> jest tak różnorodna, że każdy coś dla siebie znajdzie.
A jak zmieniały się same dni japońskie przez tak wiele lat i tak wiele edycji?
Słucham, bo nie słyszałam początku.
Y, pytałam, jak zmieniały się dni japońskie przez tyle lat i tyle edycji.
Czy one się zmieniały? No myślę, że myśmy się głównie zmieniali, czyli klub Yakumo-goto i staraliśmy się dostosowywać nasze propozycje do oczekiwań, które płyną od państwa. Dlatego oprócz tradycyjnych tematów, które kojarzą się przeciętnemu Polakowi z Japonią, tak? Takich powiedzmy jak ikebana, były na przykład warsztaty ikebany, czy kaligrafia, czy buddyzm zen akurat, tak? Oprócz takich tematów staramy się nawiązywać do tego, co jest aktualne w Japonii, na przykład um, przygotowanie do Tokijskich Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Oczywiście zaczynaliśmy od tego, że była to niewielka impreza. Nasze kontakty i wizytujących nas gości rozwijają się wraz z nami. Także liczymy w tym roku na Państwa, że zasilicie grono osób fascynujących się gospodarką i kulturą Japonii, bo jest to naprawdę bardzo ciekawy kraj i bardzo no, ważny dla poznania, dla, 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 dla rozwoju stosunków polsko-japońskich. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Już dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego kwietnia i przypominamy o wydarzeniu na Facebooku. A ja dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem była pani profesor Jolanta Młodawska-Bronowska, organizatorka czternastych Dni Japońskich na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym Uniwersytetu Łódzkiego i prezeska klubu Yakumo Goto.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Żegnam Państwa i do zobaczenia w weekend dwudziestego czwartego dwudziestego piątego kwietnia na czternastych Dniach Japońskich w formule zdalnej na Facebooku.